Mother คือแม่ตาย language ไทย language Thailand yes
Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Paweł i możecie być świadkami rozmowy
Nickers, where are
language Thailand
dwóch zwierząt.
you from, man?
Słuchajcie to.
Where are you from?
language Thailand เอ อ mother เอ้ยแม่แม่ตาย แม่ตาย
Leave, motherfucker. Get out, get out.
Ananın amca orospu çocuğu.
Dobra, e, a więc o co tutaj chodzi?
ดู ดูดูดู ดูดู you say you say คุย คุย คุย
Czemu gramy w jakąś dziwną grę? Czemu w ogóle to jesteśmy? Czemu nie ma Paragona? Czemu nie ma Overwatcha?
Kuy, kuy.
Czemu nie ma Lola? A więc e, jest to jednorazowy odcinek
yeah yeah คุย คุย
Get out.
moim zdaniem, bo nie, nie jestem jakimś fanem survivali, no chyba że
Nickers, kuy.
คุย คุย คือ fuck fuck fuck
zebrałoby się więcej osób, żebyśmy sobie pograli razem dla zabawy. E, jest to Last Man
Fuck.
fuck yeah fuck
Standing.
Shut up.
E, gra z tego roku, z lipca.
คือคุย fuck คือคุย
Mogliście o niej nie słyszeć.
Yes, fuck them.
Ogólnie ona kosztowała sześćdziesiąt sześć złotych w przeliczeniu, bo tam kilka euro to było.
เย่เย่ดูดูดู ดูดูดู ดูดู ดูดู again again one เอ่อ คน เปิดเพ ลงพอตาย
Jednak e, aktualnie twórcy chyba wczoraj, czy coś w tym rodzaju, uznali, że dadzą tą grę na
Four, five, five, four, five.
ไม่ไม่ ไม่ไม่ คน เปิด เพลง พอ ตาย
razie za darmo, więc oczywiście link jest w opisie. Jeżeli tylko ktokolwiek będzie miał ochotę sobie wejść, zarejestrujcie się, możecie mnie
Five, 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 five.
no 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 คน
dodać do znajomych, nick standardowo pa-
No, no, no.
เปิด เพลงพอ ตาย
Pawel Gonera, bez żadnej spacji, duże P, duże G.
Fong, fang, chong, no.
ไม่ใช่ คน
No i zobaczymy, co z tego wyjdzie.
No,
No
คน
no, no.
wiecie, no, to są
คนคน
คน
Ne
podobno jakieś
เปิด เพลง
mutlu
rundy, czekamy na, czekamy aż się gracze załadują, potem mamy podobno znaleźć sobie jakąś broń, czy coś w tym rodzaju.
พ่อ ตาย
No a potem mamy się wybijać, no i jak sama nazwa wskazuje, ostatni na nogach chyba wygrywa. Nie wiem, nie wiem jak to będzie. Mamy tutaj... Oj, w sumie na tym tabie nie widzę ludzi. Mamy tutaj podobno dwudziestu sześciu graczy, tak więc no dosyć sporo, muszę przyznać. E, nie do końca znam sterowanie, ale no, no mówię, to chyba będzie jednorazowy mecz. Raczej, raczej nie zabawię tutaj na długo, więc... Hmm, a może zrobimy jakąś taką playlistę w ogóle na kanale, żeby były jakieś takie randomowe gry, co wy na to? O, albo przegląd darmowych gier. Jak będą wychodziły jakieś darmowe gry, które będzie można dostać w jakiś sposób, to ja be... to ja będę nagrywał właśnie taki materiał z tej gry. No i sami sobie ocenicie, czy warto w taką grę w ogóle pobrać na swój komputer. To zawsze jest warto mieć jakieś tam gry, żeby po prostu mieć większą kolekcję.
กากกากดูด ดูด เตเต กาก กากกาก
No wtedy po prostu, wiecie, no, Jezus, rozpraszają mnie strasznie.
กากกาก
<laughs> No, wiecie, no po prostu im macie więcej gier, no tym wasze konta są bogatsze. To jest gra na jakimś w ogóle całkowicie innym kliencie, którego nie mam pojęcia, zapomniałem po prostu, jak on się nazywa, ale dosłownie wszystkie linki będziecie mieli w opisie. Jeżeli ktokolwiek będzie zainteresowany tą grą, proszę bardzo. A tam jest coś podobnego, to jest chyba H jeden Z jeden, czy coś takiego, czy, czy nie wiem, no, mam nadzieję, że nikt mnie nie zje za tytuł, ale naprawdę nie jestem fanem survivali, więc no nie pamiętam, jak ta gra się nazywała. Jest to naprawdę chyba to samo, tylko że z tą, z tą, z tą różnicą, że tamta gra jest w becie, a ta gra jest w alfie, więc zobaczmy, co się stanie właśnie za te trzy sekundy, bo sporo ludzi, dosyć duża mapa jest. E...
New T V.
Aha, dobra, tak, tak, tak nie
Where is New T
G
ogarnąłem, o co chodzi, takie,
V?
L H S.
ale że, że działanie drużynowo będzie banowane?
Hello Akbar.
Dlaczego nie można?
Hey, New T V isn't there?
No dobra, nieważne, no.
Now I can see.
Zobaczymy. I o co chodzi? Co teraz mamy robić?
Chyba nas... Fight to the death. Death. Dobra, no ogarniam. Jesteśmy gdzieś w randomowym miejscu spuszczeni. I musimy znaleźć sobie szybko broń. Tam kogoś widzę. To raczej tam nie będziemy szli za szybko. Co tu mamy? Ammo. Tabletki przeciwbólowe. Co to jest? Więcej ammo. Dobra, mamy karabiny. Nie, to jest strzelba jakaś, tak? Będę musiał się nauczyć z tego korzystać w ogóle wszystkiego, bo nie ogarnam jakieś sterowanie, bo nie mogłem sobie za dużo ustawiać w międzyczasie. Ja nie wiem, czy powinniśmy biegać, bo jak biegamy, to chyba... To jest, o. Mogę tylko jedno mieć? Nie, no mogę mieć więcej chyba. Mogę mieć wszystkie. No pozbieramy tak, żeby... Żeby nasi przeciw... A nie, mogę mieć tylko jedną i później to po prostu wyrzucam. Dobra. No lepiej to pozbierać wszystko, żeby nasi przeciwnicy nic nie pozbierali. Co to jest? Znowu to samo. Mamy znowu coś takiego. O, jestem, jestem totalnie zestresowany. Nie, nie, znaczy pewnie tego nie będzie słychać jakoś po mnie specjalnie. Ale naprawdę. Stresik jest, nie chcę umrzeć. Nie, nie, na pewno nie chcę umrzeć jako pierwszy. O! Karabin. To, to lubię, to lubię. Nie lubię strzelb, wolę karabiny. Co to jest? Mamy coś jeszcze? Zbierajmy wszystko, żeby po prostu... Jezus, już ktoś nie żyje. Nie powinienem tutaj chodzić, to jest strasznie otwarta przestrzeń. Powinniśmy się kierować jakimiś takimi bardziej ukrytymi miejscówkami, mi się wydaje. Znaczy ja nie wiem, ja nie gram w takie gry. Jak już mówiłem. Na razie... Na razie chyba nie musimy się z nikim bić. Więc to dobrze. Przydałoby się chyba gdzieś przykampić przez chwilę. Jaka... Myślę, że... Jaka bariera? To w ogóle wygląda jak Saints Row, nie wiem, czy graliście w Saints Row. Tam było bardzo podobne. E, w czwartej części. Jezus, boję się. Dobra, no na pewno nie umarłem jako pierwszy, ale chciałem też, żebyśmy coś zrobili w tym. Chociaż kogoś strzelili raz. Po prostu taki głośny tup-tup, więc znając życie. Jezus. Jezus. Daj mi, daj mi, daj mi, daj mi. O. Nie, ja chcę to cały czas, to jest fajniejsze. Więc znając życie, jak my będziemy szli i ktoś nas usłyszy, to będzie mógł ogarnąć, gdzie jesteśmy po tym właśnie, jak chodzimy. Dobra, nie wiem, czy dobrze robię. Chyba powinienem tędy iść. No nie wiem, w którą stronę się patrzeć. We wszystkie strony powinienem.
Hmm. Czekam, aż ktoś podejdzie czy coś? Nic nie widzę na razie. A jest, jestem taki pussy strasznie, jak chodzi o takie gry, w których muszę przeżyć. <laughs> Znaczy chyba o to chodzi, nie? Żeby przeżyć w tych grach, a nie żeby zabijać jak najwięcej. Kto chce się zabijać, kto ma tam duszę wojownika, niech się zabijają, ja sobie patrzę. Ładne otoczenie, w sumie ładnie to wszystko wygląda. Kogo nie widzę? Widzieliśmy kogoś przez chwilkę na samym początku. Jezus, zobaczyłem się. O. Znaczy nie no, powiem, że, że emocje na, na, naprawdę są, więc jeżeli ktoś by chciał, dawajcie do, zna do znajomych. Ja mam iść w ogóle. Dobra, pobiegnijmy, może w tą stronę gdzieś trzeba iść. O Jezus. To i skąd? I stamtąd chyba, nie? To nie powinienem iść. Nie powinienem tam iść. Chyba nie widzę. Jezus, ale ten materiał jest nudny. <laughs> Ciekawe, czy ktoś wytrzyma. Nie wiem, w którą stronę tam... Jak to powiedzieć? Ta, ta, ta ściana się przybliża. Jeszcze może na wieżę obserwacyjną zobaczmy, co tam będzie. No więc życie, gdzieś w pobliżu powinien być jakiś kamper, bo to takie, taka fajna miejscówka właściwie. No nie, nie znam tych map. W ogóle to jest pierwszy raz, kiedy ja wchodzę do tej gry. Ja ją odpaliłem i, i, i od razu gramy, nie? No bariera się przy... O, a więc tamto, tamto to jest bariera? No tak. Tam nikogo nie ma, nie? Gdzie są wszyscy ludzie? Jakaś mapa? M? O, jest. Gdzie jestem? Jestem tutaj? Naprawdę? O, shit. No dobra, no musimy pobiec w tamtą stronę. Za chwilę nas naprawdę zje. Sądziłem, że to będziemy gdzieś na tym polu tutaj się bawić, a tu widzę, no nie bardzo i <laughs> musimy troszeczkę dalej jednak się ruszyć. Dobrze biegnę? Mam nadzieję, że dobrze biegnę. No najwyżej jak źle biegnę, to, to mnie zjedzą po drodze. Ja, ale czajcie, jakbym tak przeżył do samego końca, tak bym był takim jednym z ostatnich tych? A, jestem pacyfistą. <laughs> No, nie muszę nikogo zabijać, a może wygram.
Idź w krzaki. Nas nie będą widzieć. Dobra, tu jest bariera, tu jest bariera. No ogarniam, ogarniam. Jezu, to by się przydały jakieś samochody czy coś, to by było spoko w sumie. Ta mapa jest giga- gigantyczna. Mogę tu wejść? Mogę? Nie, tędy nie mogę wejść. A tędy mogę się prze- przemieszczać jakoś. Teraz zobaczymy, gdzie jesteśmy właściwie. To biegnę jakoś w miarę dobrą stronę. Jezu, wszyscy się tam zabijają. No coś lata. Dobra, zobaczmy tą mapę. Jesteśmy tutaj. Weźmy do tej paczki. Może to nam coś da. Ciekawe, co to będzie. No to taka spokojna gra w sumie, idziemy sobie, nic się nie dzieje, a za chwilę jeb i nas zastrzelą. Wystraszę pewnie wtedy. Dobra, możemy cały czas sprintować, to jest spoko. A tędy nie przejdę, ja? O. O. No, spoko. Spoko. Doceniam fakt. Doceniam, doceniam. No. A żeśmy se pograli, ale jestem dobry w te gry. <laughs> Hmm. Są dwie opcje. Pierwsza. Chyba najlepsza. Bum. No, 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 no. Dziękuję. No nie było innego wyjścia z tego, co widziałem, po prostu utknęliśmy, bo jestem downem. <laughs> No ale jeżeli gra się komuś podoba, to, to wiecie, linki macie w opisie, pobierajcie, jeżeli tylko chcecie. I naprawdę zapraszam was do serii, na, właśnie w tej playliście będzie seria z grami, które są po prostu darmowe, można je dostać jakoś w darmowy sposób, będę was o tym informował, oczywiście będę od razu pobierał tą grę i sam je sprawdzał, żeby nie było, że oszukujemy czy coś w tym rodzaju. Trzymajcie się, papa i no, zostawiam to do, do waszej oceny, nie oceniajcie mojego skilla, ta gra jeszcze pewnie u mnie nie pojawi, no chyba że ze znajomymi sobie czasami pograć, ale to już raczej nie na wizji, bo jak widzicie, jestem naprawdę bardzo słaby. Pa, pa.